Kto kogo?
O, Wayne jest jak pierwotny żywioł zniszczenia.
Jestem od ciebie większy, więc zawsze będę ci w stanie przylać. Przyzwyczaj się do tego ciepła, klucho.
Wayne, ależ z ciebie kawał dzikusa, wiesz?
Fakt! Więc trzymaj dystans, bo też oberwiesz.
Nie szarp się, tylko jeszcze bardziej zaplącz.
Po co ja się stawiam? Duzi zawsze biją mniejszych, tak już jest na świecie.
W sztukach walki nie.
Ale jak to, że w sztukach walki nie? Co ty wiesz o starożytnych, mistycznych sztukach walki?
Wiesz, no słyszałam, że jakoby ktoś, kto zna sztuki walki, może wykorzystać przeciwko przeciwnikowi jego własny ciężar. Masa nie ma znaczenia.
Jej!
Ale to wymaga odpowiednich ćwiczeń duchowych i tej no filozofii i w ogóle wielu lat ciężkiej pracy.
Sztuki walki, jasne.
Mistrzu, dokładnie wiem, czego ci potrzeba. No, wskakuj.
A gdzie ten przeklęty meteoryt?
A gdzie go położyłeś, skarbie?
To taka promocja. Podobno w każdym pudełku płatków znajdziesz łatwopalny meteoryt. Lucien ma babskie galoty.
Nie żadne galoty, tylko gi.
No właśnie mówię, galoty. <laughs>
To pewnie kolejny etap dorastania. <laughs> Nie sądziłem, że już go osiągnęli.
Jak oni szybko dojrzewają.
To nie jest żaden etap. Zamierzam poświęcić swoje życie sztuce karatsu. To połączenie karate, jiu-jitsu i kung fu. Ach tak, a co powiesz na to?
Ręce precz od moich płatków, głąbie!
Może jeszcze nie teraz, ale cię załatwię i to już wkrótce.
Wayne wyprowadza zdradziecki atak na głowę. <laughs> Ale Lucien z łatwością go paruje, a potem... Robi wrażenie, co?
Wiedziałam, że ta kukła nie ma z tobą żadnych szans, ale czy w sztukach walki nie chodzi przede wszystkim o równowagę ciała i ducha, żeby nie musieć już się bić?
Jasne, ale najpierw niech posmakuje tego!
Jeśli chodzi o aspekt duchowy, to za dużo yang, a za mało yin. Ale jeśli zależy ci na brutalnej sile, nie jest źle.
Witaj, przyjacielu. Miło cię widzieć. Wejdź do środka.
A?
Najpierw musisz znaleźć obiekt, na którym się skoncentrujesz. Coś, co jest dla ciebie szczególnie ważne. Dzięki temu odnajdziesz swoje centrum. Dobra, twoja kolej. Rób to, co ja.
I to na tym polega karatsu?
Karatsu! Tfu! Karatsu to badziewie! To jest Tai Kong. Czysta moc. Doskonaląc się poprzez medytację, będziesz mógł siłą woli przenosić góry.
O kurcze.
Amator! Oszust! Frajer!
Masz jakieś wąty? No już, dawaj, pokaż, na co cię stać! Co tak siedzisz?
Docieram do swego wnętrza, żeby ci spuścić górę na czachę. Nie ruszaj się, chcę dokładnie zobaczyć tkankę.
No co jest, Wayne? Atakuj!
Cześć, tygrysie, mam dla ciebie niespodziankę.
Wypadł stąd!
No dawaj, Wayne, walcz ze mną! Walnij mnie! Walnij! Nie chcę się bić, nie chcę kopać, siedzi jak ten głąb.
Wayne, czy to prawda? Nigdy więcej bezsensownej przemocy i okrutnego okładania?
Spadaj, ja medytuję!
Znaczy się, że myślisz?
Won stąd!
Wayne, przestań! Natychmiast przestań! Bo jak nie, to przestanę oddychać i się uduszę. No dobrze, skoro tak to ma teraz wyglądać, to proszę cię bardzo, z nami koniec!
A? Sprawiłem, że sobie poszła. Nareszcie się odczepiła. Zaprawdę wielka jest moc Tai Kong! Teraz każdego mogę zniknąć, a już na pewno ciebie!
Tai Kong. Intrygujące.
Jak mam go załatwić karatsu, kiedy on tak ciągle siedzi, co?
To się ciesz. Przynajmniej się ciebie nie czepia. Chyba o to ci chodziło, nie?
Nie, to mnie nie zadowala. Chcę, żeby się mnie słuchał. Chcę być bliźniakiem szefem!
Powinien ci wystarczyć brak siniaków.
A gdybym tak go rozwścieczył, żeby musiał się bić, wtedy to ja byłbym szefem!
Oj, marny pomysł. Myślisz, że jak poradziłeś sobie z jakąś kukłą, to teraz dołożysz Wayne'owi? Słyszysz, co do ciebie mówię? Marny pomysł!
Haja! Tego nienawidzisz jeszcze bardziej niż mnie. Tak, różowy babski puszek do pudru. Kuci, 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 ku! Kuci, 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 ku! Kuci, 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 kuci.
Jeszcze trochę i bym go zniknął.
Zobacz, Wayne, mam tu twoje płatki. Otwieram pudełko, grzebię w twoich płatkach. Teraz bezkarnie je wysypuję. Zaraz ich nie będzie, przepadną na zawsze. O, a cóż ja tu mam? Promocyjny meteoryt z kosmosu?
Dawaj!
O, o.
<laughs>
Wayne!
Meteoryt? To tylko kawałek jakiegoś głupiego węgla. Ech.
O, Wayne'u, leczku, wiedziałam, że jesteś nieokiełznany, wiedziałam!
Ale skąd ty się tu wzięłaś?
Od prawdziwej miłości nie uda się uciec.
Pa!
Ależ, misiaczku, czekaj!
Tak wiem, tak wiem, marny pomysł. To ja już wolę żyć w strachu.
Właściwie zastanawiałam się, jak cię ściągnąć z drzewa.
O to to się nie martw, z tym akurat sobie poradzę. Nawet jeśli dalej nie radzę sobie z Wayne'em, to Karatsu czegoś mnie nauczyło.
Świetnie wykorzystałeś drzewo przeciwko niemu samemu.